Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego mimo regularnego wapnowania gleby wciąż masz niedobory wapnia? Gdzie on się, gdzie on właściwie znika? Część pobierają rośliny, to oczywiste. Wapń opuszcza pole razem z ziarnem czy słomą, ale to tylko część historii, bo w glebie wapń potrafi także zniknąć po cichu, w wyniku reakcji chemicznych, które często sam nieświadomie uruchamiasz. Na przykład wtedy, gdy stosujesz chlorek potasu, jony chlorkowe łączą się z wapniem obecnym w glebie i powstaje chlorek wapnia. Związek bardzo dobrze rozpuszczalny w wodzie, a to oznacza jedno – wymywanie, czyli po cichu po prostu uciecha, ucieka z gleby razem z wodą opadową. Podobny efekt dają nawozy azotowe. Kiedy w glebie pojawia się nadmiar azotanów, wiążą się one z wapniem, tworząc azotan wapnia. A ten również łatwo przemieszcza się w głąb profilu glebowego, zabierając wapń tam, gdzie rośliny nie mają już do niego dostępu. Nie chodzi o to, że nawozy są złe. Chodzi o to, że ich forma i częstotliwość potrafią zmienić chemię gleby tak, że wapń zamiast budować, zaczyna ją opuszczać. Dlatego zamiast zwiększać dawki, warto zwrócić uwagę na formę nawozów, które stosujesz, bo to właśnie one decydują, czy wapń zostanie w glebie, czy po prostu odpłynie z pierwszym większym deszczem. Wapń nie znika bez śladu. To nie natura zawodzi, to twoje przyzwyczajenia, bo kiedy gonisz za szybkim efektem, to z pola znika nie tylko wapń, ale i sens nawożenia.